Witam wszystkich bardzo serdecznie, Tarotowy Kącik Amelii. Zapraszam Was dzisiaj, moi drodzy, na czytanie wiadomość dla Ciebie. Sprawdzimy, co Wszechświat chciałby Wam przekazać, jakie energie do Was nadchodzą. Przygotowałam trzy grupy, przygotowałam również nowe karty. Pierwszy raz będę z nimi dzisiaj pracować. Twoje światło, prezent, dziękuję raz jeszcze. Karty wyroczni, więc myślę, że jakaś nowa energia, nowe przesłanie dla Was. Trzy grupy, pierwsza, druga, trzecia. Kamyczki. Pierwszy kamyczek, pierwsza grupa. Talia. To, co Was przyciąga. Ta pierwsza myśl. Pierwsza grupa, druga. Kamyczek. Talia. I trzecia grupa. Kamyk. Italia. Trzecia grupa. Druga i pierwsza. I zaczynamy. Zaczynamy od grupy pierwszej. Witam serdecznie grupę pierwszą. Kamyk, też przy świecach. Magia niech trwa. I sprawdzamy główną energię, karty z przesłaniem i to, co Wszechświat chce, żebyście wiedzieli, czego, żebyście byli świadomi. Sprawdzamy. Najpierw karta przesłań. Bardzo jestem ich ciekawa. Lemuria, tworzenie nieba na ziemi. To się dzieje. No. Spełniają się wasze marzenia. Tworzenie nieba na ziemi. To właśnie się dzieje. Może jest tak, że jesteście w energii nie mogę uwierzyć, że to się dzieje, bo coś takiego jest. Coś fajnego wam się wydarza, spełniają się wasze marzenia. No to się dzieje, to jest potwierdzenie. Lub jakieś marzenie do was, albo życzenie takie, manifestacja, coś takiego się do was zbliża i wy tak czujecie taką ekscytację i troszkę nie możecie uwierzyć, że to się zadzieje, lub że się to uda spełnić. To się dzieje. Piękna karta. Mintakanie. Tęsknota za domem, przynależność, pierwotni robotnicy światła. No to te dwie karty w połączeniu mogą mówić o tym, patrząc na relacje, że bardzo marzyliście o związku, o tym, żeby do kogoś przynależeć, żeby ktoś przynależał właśnie do Was, O takiej relacji, która jest stabilna, silna, po prostu, no tak krótko mówiąc, żebyście mieli obok siebie kogoś, kto jest tylko z wami i tylko dla was. No, z kim można budować. Nie trzeba się martwić, nie trzeba tęsknić, zastanawiać się, nie ma tego niepokoju. No i to się dzieje. No to pięknie. Bardzo ładnie się zaczęło. Czterolistna koniczyna, czy jakiś szczęśliwy traf. Albo coś się wydarzyło, co jest takie fajne, że aż nie możecie w to uwierzyć, albo to się właśnie wydarza, albo dopiero co się wydarzy. No, w każdym bądź razie to ta energia nad wami jest. Być może to się już dzieje, coś fajnego. Relacyjnie albo zawodowo coś po prostu robicie. Cokolwiek tam chcecie po prostu robić w życiu, to to się dzieje. To jest, los wam mocno sprzyja i dał wam taki pretekst. Ja mówiłam ostatnio o tym kuponie i to jest chyba ciąg dalszy, że po prostu dostaliście to ziarenko. No i to się cały czas dzieje i też nie wiem z jakiego powodu nie możecie w to uwierzyć. Nie do końca ufacie tej osobie, tej sytuacji. Nie ma to jak w domu. No dosłownie. Jeżeli to jest relacja całkiem nowa, to będziecie się z tą osobą czuć jak w domu. W zasadzie można powiedzieć, że od początku. Będziecie mogli z tą osobą tworzyć dom, budować i to poczucie takie, poczucie bezpieczeństwa będzie przy Was od początku. Jeżeli to jest ktoś, kto wraca i to jest ten szczęśliwy traf, no to tutaj nie jest pokazany wracacz, który wraca po to tylko, żeby zakręcić tym młynem, coś po prostu namieszać, zaspokoić może własne potrzeby i odejść. Tutaj przychodzi ktoś z przeszłości, kto chce z Wami budować. Wymarzyliście sobie tą sytuację i to się teraz dzieje. Ok, to jest główna energia. A co tarot? Jaka wiadomość? Ach, diabeł w środku. Oj, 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 powiem Wam, że bardzo silna energia. Cztery miecze, jest księżyc, diabeł, mag, as buław. Bardzo silna energia. To jest, ja podam dwie wersje, które się tutaj rysują. Pierwsza jest taka, że jeżeli macie właśnie przy sobie kogoś, kto jest w tej energii diabła, czyli kogoś, od kogo jesteście w jakiś sposób uzależnieni, albo obsesyjnie myślicie o tej osobie, albo nie potraficie zakończyć tej relacji, która się po prostu ciągle ciągnie, no taką energię macie przy sobie, takich sekretów, manipulacji, ale też obsesji, No to ten ktoś może wyczuć, że do Was zbliża się energia właśnie takiego domu, że chcecie budować z kimś ten dom. No i może Was zaskoczyć tym, że będzie chciał, znaczy zaskoczyć, będzie chciał Was zatrzymać przy Was. Może zaskoczyć Was intensywnością swoich działań. Może tak być. Wy macie nadzieję na to, że Wam się poukłada. To jest też pasja, to jest karta gwiazdy, czyli jest nadzieja na to, że wszechświat pomoże, że będę mogła coś budować, że będzie mi los sprzyjał, że moje życie po prostu będzie piękne. Macie na to ogromną nadzieję. Jest przy magu królowa kielichów, czyli chcecie kreować swój świat z miłością, podchodząc do swojego życia, do innych ludzi z miłością, nie z nienawiścią, z miłością. Podchodzę do tego, mam tej miłości bardzo dużo w sobie, aż mi się przelewa i po prostu chcę w ten sposób podejść do otaczającego mnie świata. Ponieważ energii braku, w której prawdopodobnie byłyście jeszcze nie tak dawno, no po prostu macie tej energii dosyć. Nie? To jest coś, co jest dla Was wystarczające. Ja już tam byłam, już znam to, znam tą energię, już nie chcę. Już nie chcę tam być i wszechświat Wam tutaj pomaga połączyć się z kimś, z kim będziecie się czuć po prostu jak w domu, będziecie się czuć dobrze. Jak to się zadzieje, być może to się już dzieje, jak to się zadzieje, to będziecie wiedzieć, o czym ja mówię. To jest taka dobra, ciepła energia. I to się zadzieje, bo to jest, ponieważ tego chcecie, tu jest mag, kreujecie to, ja chcę, wysyłam sygnały i do tej osoby, i do wszechświata. Ja chcę, ja tego chcę i to się dzieje. I to się dzieje, ale jest przy Was. Jeżeli to z Wami nie rezonuje na przykład i teraz ktoś mnie słucha i myśli sobie, Amelia, no ale ja nie mam nikogo w energii diabła, to może nie zdajesz sobie z tego sprawy. To nie musi być kochany, który obsesyjnie o tobie myśli, albo ty o nim. To może być na przykład koleżanka z pracy, która nie chce, żebyś odeszła z tej pracy, nie chce, żebyś sobie budowała swoje własne szczęście z dala od niej. Jest przy was taka energia kogoś, kto was bardzo będzie chciał zatrzymać przy sobie. No. Jest tutaj wieża, czyli może wam wprowadzić ten chaos.
Może Wam wprowadzić chaos i może Was po prostu namawiać do tego, że możecie układać swoje życie i równocześnie zostawić tą osobę nadal w Waszym życiu. Na taki układ może z Wami pójść. Żeby pogodzić jedno z drugim. Może tak być. Może tak być. Więc tak jak mówię, jeżeli macie taką kogoś, z kim Was coś takiego silnego łączy, no to wiecie, że to jest ta osoba. Jeżeli nie, no to jakaś koleżanka, może ktoś z rodziny, kto po prostu nie chce i będzie chciał Wam zaproponować jakiś układ, żeby Was zatrzymać. A Wy się uspokajacie, uspokajacie i przychodzi do Was taka energia, wiem, że będzie dobrze, po prostu będzie dobrze, taka pewność. No i jest ten dom. Duża pasja. Włączy Wam się też taka wola walki o to, żeby zawalczyć o siebie, zawalczyć o tą relację, o swoją przyszłość. Czyli taka wiadomość. Zobaczymy, jaka rada na tą sytuację. Dwójka buław, czwórka pentakli. Z jakiegoś powodu, to jest jako rada, Tarot mówi o tym, jakiekolwiek decyzje podejmiesz, no to zatrzymaj je dla siebie. Jeżeli masz na przykład coś, co się zastanawiasz powiedzieć, zrobić, po prostu jakieś wątpliwości, albo na przykład, albo wątpliwości, albo jest decyzja w tobie, ok, ja chcę to zrobić, chcę w to wejść, no to zatrzymaj je troszkę dla siebie, no. Muszę to powiedzieć, o co tutaj chodzi. To koło się dla ciebie zakręciło w dobrą stronę dla ciebie. Zaczynasz budować sobie, masz tą szansę, jest ta czterolistna koniczyna, jest ten traf, ale tutaj tarot pokazuje, że ktoś ci może tego pozazdrościć, więc zatrzymaj to dla siebie. Tą radość z tego, że masz taką szansę w życiu, że wychodzisz z tej energii braku, że zaczynasz kreować swoje życie, że przed tobą jest po prostu taka ogromna szansa, zatrzymaj to dla siebie. Ktoś może sobie pomyśleć, że za dobrze ci się układa, za bardzo ci się układa i z jakiegoś powodu pozazdrościć. To jest jako rada. Możecie skorzystać lub nie, ale myślę, że przy tej całej energii, no to to jest ważna rada. Układa ci się? Bardzo dobrze. I układaj swoje życie. Los ci wspiera, wszechświat ci pomaga, ale widocznie jest ktoś, kto przynajmniej na początku nie będzie ci przyklaskiwał. Taka wiadomość dla grupy pierwszej. Dziękuję i zapraszam grupę drugą.
Grupa druga. Serdecznie witam. Magia również dla Was. Na dobrobyt. I sprawdzamy główną energię. Co Wszechświat chce powiedzieć, co tarot ma do przekazania i karta z przesłaniem. Nowe karty pierwszy raz w użyciu. Kapłanka. W jakiej kwestii jesteś wzywany do stanięcia do walki i bycia przewodnikiem? W jakiej kwestii jesteś wzywany do stanięcia do walki i bycia przewodnikiem? Coś ważnego się zadzieje albo będziecie postawieni w ważnej roli. No coś ważnego, coś się zadziewa. To od Was prawdopodobnie będzie teraz zależało coś, no relacyjnie, być może relacja, być może coś w życiu. To jest pytanie dla Was, w jakiej kwestii, więc przez chwilkę się zastanówcie, jak Wy to widzicie, w jakiej kwestii Wy będziecie tym przewodnikiem dla kogoś, kogo możecie poprowadzić. No, piękne są te karty. Jaka jest główna energia? As buław i bądź fair. No, myślę, że tutaj nadchodzi taki czas, kiedy to Wy pokierujecie właśnie jakąś relacją. To jest od Was będzie zależało być lub nie być. Że ta relacja zaistnieje lub nie zaistnieje. Bądź w porządku, czyli też wsłuchaj się w siebie, jeżeli, bo wygląda na to, że to jest ważna kwestia. Że to być lub nie być w tej relacji to jest naprawdę ważne. To nie jest coś, co za kilka dni będzie można zmienić zdanie i powiedzieć, a to jednak się rozmyśliłam, tak przemyślałam, przespałam się, to jednak bym chciała wrócić. To prawdopodobnie już tego powrotu nie będzie. To się dzieje teraz i to po prostu od Ciebie zależy, jak to poprowadzisz. Tak to wygląda, ale jest pasja. To jest tak, jakby ktoś chciał coś od Was. Być może, żebyście pojechali gdzieś z kimś w jakąś podróż, albo ktoś do Was przyjechał. No jakaś tutaj podróż się pokazała, a Wy się zastanawiacie, co zrobić z tą osobą, co zrobić to może z tą relacją, z tą sytuacją, wyjechać, może ktoś Was namawia na jakiś wyjazd. No. To wygracie pierwsze skrzypce. Ok, a co tarot?
Rycerz mieczy, ósemka kielichów, królowa mieczy, piątka kielichów i wieża. Ojej, powiem Wam, taki roller coaster. Tak, dosłownie tak jest. Na końcu jest wieża, o. No tak wygląda. Dobra, idę, nie, jednak nie idę. Nie, no to jednak idę, nie, jednak nie idę. I w końcu Wszechświat mówi, nie możesz się zdecydować, to ja ci to po prostu w ogóle rozwalam. W cholerę, no, tak to wygląda. To może być też energia kogoś, kto do Was zmierza. Zmierzam, a jednak nie, to jednak nie zmierzam. No to wy, okej, to jak nie zmierzasz, to ja się odcinam. A to nie, to ja jednak idę w swoją stronę, ale już jest energia, no ale to już jest tak jakby za późno, no. Muszę to powiedzieć. Na końcu ta wieża. Może też być tak, zobaczymy przy dopowiedzeniu, że to wszystko, o czym ja mówię, to jest przeszłość, czyli to już było. Jak z Wami rezonuje? No, może tak być. Na końcu jest as buław i tutaj też się pokazał as buław, że wcześniej był taki roller coaster, że ktoś przychodził, odchodził, albo mieliście relację, która byliście razem ze sobą, odchodziliście, byliście, odchodziliście. No. Jeżeli nie relacyjnie, to może jest taka sytuacja, że podejmowaliście jakąś decyzję na przykład o wyjeździe, o podróży, o jakiejś zmianie, bo tu się pokazała podróż. I to było na zasadzie, dobra, to jadę, pakuję się. Nie, jednak to jest pomysł po prostu, nie, to nie jest dobry czas, odchodzę od tego pomysłu. Nie, to jednak działam, ale musiałabym dużo zostawić. O, coś takiego i wieża. Nie, to nie. Nie umiesz się decydować, to nie masz po prostu nic. No. Tak myślę, że to było. Siódemka monet, król mieczy, piątka buław, as mieczy, as buław. Z jakiegoś powodu, jak przyszła ta wieża i to po prostu rąbnęło, to Wszechświat mówi, dobra, okej, nie potraficie się decydować, to w ogóle nie będziecie się razem bawić. No to każdy poszedł robić swoje z takim poczuciem, jeżeli będziemy się mogli złączyć z powrotem, to ja już będę gotowa, ja już będę mądrzejsza, ja już będę mądrzejszy o te doświadczenia, ja już będę wiedział, co mam zrobić. No i też ktoś będzie o Was chciał zawalczyć. Jest ten as mieczy, as buław, to już będzie taka klarowna, jasna komunikacja, no i walka o Was. I dlatego tu się może pokazało, że to teraz od Ciebie zależy.
Albo to rezonuje z Wami, że to Wy sobie przemyśleliście naprawdę dużo i uważacie, że jesteście teraz już gotowi i to Wy walczycie o kogoś. Jest ten as buław. Tutaj chciałam jeszcze dołożyć. No. Jeżeli to jest ktoś, kto chce zawalczyć o Was, to chce Wam ten kielich podarować i ma nadzieję, że czekacie na ten kielich od tej osoby, że się uda, że nie jest za późno. No. No ale jest as buław. A jeżeli to Wy, to macie właśnie takie poczucie, czy nie jest za późno, czy Ty ten kielich ode mnie przyjmiesz? I wygląda na to, że ta osoba, jeżeli to Wy, to ta osoba czuła ogromny brak bez Was w swoim życiu. I oczywiście i przyjmie jak najbardziej. Ale z taką postawą to ja Cię przyjmuję. A jeżeli to o Was ktoś walczy z tą nadzieją, że przyjmiecie ten kielich, to owszem, odczuwałyście brak tej osoby i też to ja Cię już przyjmuję, ale obydwoje jesteście już bogaci o te doświadczenia. Czyli ten wszechświat wiedział, co zrobił. Że po prostu, że ta wieża się pokazała. No, tak to wygląda. Jeżeli nie relacyjnie, to tak jak mówię, ktoś miał jakiś pomysł i teraz jakby to wraca do Was i będziecie mogli bogaci o te doświadczenia, zawalczyć o siebie, o tą podróż, o cokolwiek, jakąś zmianę w swoim życiu jeszcze raz. No. Może też tak być, że tam jest ktoś, albo teraz jest właśnie ktoś, kto Wam pomoże, uzmysłowi też coś. Jaka rada? Miarkowanie giermek kielichów. Przyjmij to. Jeżeli to jesteś Ty tą osobą, o którą ktoś walczy i chce Ci ofiarować coś, zaproponować i dać Ci ten kielich, no to tarot mówi, spokojnie możesz przyjąć. No, dosłownie tak, na spokojnie, po prostu możesz to przyjąć. Możesz, to jest faktycznie kielich, który jest skierowany w Twoją stronę. To nie jest jakaś zmyłka, nie? Nie ma tutaj tego drugiego dna. No, przyjmij. Jeżeli tutaj jest właśnie nierelacyjnie, tylko ktoś Wam tak jakby po prostu coś umożliwi albo podsunie jakiś pomysł, no to też przyjmij. Tarot jest za tym. Przyjmij to. No. Przyjmij, a będzie się działo. O, będzie się działo. I niech się dzieje. Nie zaglądam już dalej. Niech się dzieje. Na razie jesteście na etapie to ja pomyślę, czy cię po prostu, czy cię z powrotem wprowadzić do mojego życia. Lub odwrotnie, prawda? Ale coś takiego się zadziewa. Dziękuję bardzo i zapraszam grupę trzecią. Witam grupę trzecią. Również magia dla Was i dobrobyt.
Czerwona świeca. Widać kamyczek? Myślę, że widać. Karta z przesłaniem dla Was. Główna energia. Sprawdzimy, co Wszechświat chce powiedzieć i jaką radę chce Wam dać. Gwiezdne nasiona. Co Cię rozpromienia? Co Cię cieszy? Co Cię rozpromienia? Co Cię cieszy? Być może Wszechświat właśnie się Ciebie tak pyta. Co Cię cieszy? Co Ci podarować? Co sprawi uśmiech na Twojej buzi? No? Co Cię rozpromienia? Albo Wszechświat, albo po prostu jest ktoś, kto będzie chciał Was tak zadowolić. Ale myślę, że Wszechświat po prostu się tak do Was pyta. Więc na chwilkę możecie się zatrzymać razem ze mną przy tej karcie i się zastanowić, co Cię rozpromienia. Tak sami ze sobą porozmawiać. Piękne są te karty. Główna energia. No jakieś zmiany idą do Was. Jest przejście z jednego świata w drugi świat. Zmiany, coś się zmienia. Niedługo wchodzimy w nowy rok numerologiczny, 15 września. I te zmiany mogą być grube. Jest naprawa relacji, pokazuje się, ona się już ostatnio też pokazała, więc jeżeli to się nie zadziało wtedy, to będzie się zadziewało teraz lub jesteście w trakcie naprawiania jakichś relacji. To mogą być też relacje rodzinne, jakieś w rodzinie może jakieś były kłótnie, niesnaski, no to teraz jest jakby powrót do tych osób, ale to są osoby naprawdę ważne w waszym życiu. Na tyle ważne, że to wasze życie się zmieni. Wszechświat wam pomaga, Wszechświat tak jakby, kto chce was zadowolić, chce, żeby było wam dobrze. I z jakiegoś powodu naprawa relacji z jakąś osobą, która jest dla was ważna, a z którą ta relacja się zepsuła, no Wszechświat chce, żeby była naprawiona, żeby była ta naprawa. To jest taka energia, chodź, ja ci pomogę, możesz się na mnie wesprzeć. No, ale tak czuję, że to Wszechświat właśnie mówi. No i dlatego będzie Wam pomagał, jeżeli to z Wami rezonuje i jesteście właśnie w takim procesie naprawiania relacji z kimś, to będzie Wam pomagał też w tym, żeby sobie to życie poukładać. Nie wiem, może to jest naprawa tej relacji z tą osobą po to, żeby się z nią rozstać, być może tak jest, albo lub po to, Żeby iść potem w coś nowego lub po to, żeby po prostu z tą osobą już kroczyć przez życie. No. Jeżeli z Wami nie rezonuje relacyjnie, no to Wszechświat Wam chce coś podarować, coś, co Was ucieszy. Okay. Co tarot? As denarów w środku, jakiś nowy początek jest dla Was i paź denarów obok. 3 denary, królowa denarów, same denary, a na końcu jest szóstka mieczy, odejście od kłopotów. Jeżeli mieliście kłopoty finansowe albo jakiś brak po prostu tych zasobów, kłopoty ze znalezieniem pracy, no to taki będzie po prostu złoty traf. Dostaniecie pracę, zaczniecie coś na nowo, nie wiem, jakiś po prostu jakiś zastrzyk gotówki i pozwoli Wam to otworzyć własny biznes, jeżeli właśnie tego chcecie. Jeżeli relacyjnie, to tak naprawdę na poważnie budujecie coś z kimś. Naprawiacie swoje życie. Stosunki międzyludzkie, stosunki właśnie rodzinne, relacyjnie. Tak, i to jest naprawdę mocno uziemiona energia. Mocno stoimy na ziemi, nie bujamy w obłokach, budujemy coś realnie, dogadujemy się, słuchaj, okej, dobrze, zamieszkajmy razem, miejmy wspólne pieniądze, niech to będzie na serio. Odchodzicie od tych kłopotów. Jest bardzo na serio. Ósemka denarów, no jak najbardziej. Możecie się na przykład zastanawiać, gdzie razem zamieszkać. Paź mieczy. No. Ktoś Was obserwuje, Wasze poczynania. To może być też tutaj, mówię, że ktoś Was obserwuje, ale no może być taka energia, ja już tak za daleko trochę zaszłam i dlatego, może niepotrzebnie, a może potrzebnie, może ktoś to właśnie miał usłyszeć, że jest, zaczynacie coś na nowo z kimś albo po prostu jakąś sytuację, nie wiem, pracę dostajecie po prostu i skupiacie się na tym i tutaj jest energia, jest sąd ostateczny, paź mieczy, ósemka kielichów, ale coś trzeba zostawić, jakąś starą pracę, człowieka, relacje, no coś trzeba będzie zostawić i to tak na serio, jest sąd ostateczny, tu już jest po prostu, no, to już nie ma to już nie są nieprzelewki, to już nie ma kokietowania, bo cię zostawię, ale tak naprawdę tego nie chcę, tylko to już jest konkret, bo zaczyna się coś całkiem nowego, ale tak jak mówię, to jest tak, że zaszłam troszkę za głęboko, ale może komuś było to potrzebne. A tutaj jesteście w energii, ja wiem, czego chcę od życia, już teraz wiem, idę po to i zaczynamy razem.
Będziecie się też mogli wesprzeć na tej osobie. To nie jest tak, że będziecie ciągnąć ten wózek sami, prawda? Że to kawałek jeszcze pociągnę, to kawałek jeszcze pociągnę, może ta osoba do mnie dołączy, może ta osoba do mnie dołączy. To jest ktoś, kto jest razem z wami i idziecie równocześnie. No. Jaka rada? Ósemka mieczy, siódemka mieczy. Te wszystkie obawy, które masz, że to jest oszustwo, że ktoś jest jakieś przekłamanie, że tak naprawdę to ten ktoś nie chce z tobą budować i taką klatkę myślową, taką klatkę sobie zrobiłaś w głowie i te myśli wszystkie takie czarne włożyłaś w tą klatkę i dookoła jest wszystko ok, ale jest tu ta klatka. No to jako rada, to są tylko twoje myśli, twoje wyobrażenia, twoje myśli. To nie jest energia, która przychodzi z zewnątrz. Ty sobie sama to robisz po prostu, tak? Twoja klatka to jest sama. Sama sobie ją stworzyłaś, narysowałaś i wsadziłaś te myśli tam. A tak naprawdę to ciesz się tą sytuacją, ciesz się tą relacją, ciesz się tym, że zaczynasz coś nowego, że możesz nad tym pracować, że to jest uziemione. Tu jest cesarz, tu jest ktoś, kto jest po prostu realny, stoi mocno na ziemi, tak. A to jest twoja klatka w twojej głowie. Trzeba byłoby się tego pozbyć, no. Bo to są tylko myśli, sama się nakręcasz, sam się nakręcasz. Wygląda na to, że niepotrzebnie, no. Trzeba się po prostu cieszyć tym, tą daną chwilą, tą sytuacją. No, dlatego ten, widzicie, ten wszechświat się zapytał, co cię rozpromienia, bo siedzisz i myślisz i się głowisz i po prostu tych czarnych myśli jest za dużo. To wszechświat chce, żebyś się cieszyła tym życiem, żebyś się cieszył. Super dla trzeciej grupy. Bardzo lubię takie czytania. Jak to wszystko tak fajnie rezonuje, ale oczywiście bardzo Was proszę o komentarze, czy to z Wami rezonuje, jak Wy się z tym czujecie, jak to odbieracie. amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie, jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne, na kontakt ze mną jakikolwiek, to zapraszam. No i czekam na Wasze komentarze. Ja tutaj jestem dla Was. Jeżeli macie ochotę, jakieś pomysły macie po prostu na czytania, to piszcie do mnie i będziemy je powoli realizować. Dziękuję bardzo i życzę dobrego czasu. Pa!